Fala izraelskich ataków uderzyła w kilka obszarów w Strefie Gazy. Izrael przygotowuje się do rozszerzenia swojej ofensywy naziemnej na miasto Gaza, a niektórzy jego mieszkańcy powiedzieli, że było to najgorsze bombardowanie, jakiego doświadczyli od tygodni. Palestyńskie Stowarzyszenie Czerwonego Półksiężyca poinformowało, że do szpitala Al-Shifa w Gazie przetransportowano 9 ciał, 7 kolejnych do szpitala Al-Quds. Są też dziesiątki rannych. 5 pracowników Al Jazeera zostało również zabitych przez Izrael w ataku na namiot prasowy, co spotkało się z potępieniem m.in. ze strony Reporterów Bez Granic i Komitetu Ochrony Dziennikarzy. Uderzenia nastąpiły po tym, jak premier Izraela bronił w niedzielę planów swojego rządu dotyczących rozszerzenia ofensywy wojskowej na miasto Gaza, jeden z niewielu obszarów terytorium, które nie znajduje się jeszcze pod izraelską kontrolą wojskową. Izraelska armia zamierza kontynuować operację pomimo rosnących apeli ze strony wielu najbliższych sojuszników kraju o zakończenie wojny.